Dzień dobry, witam. A, znowu jajka, jajka niosą. Późno dzisiaj wstałem, dopiero jeść niedawno dostały. Trzeba będzie wody zaraz dać. No, powiem wam tak, no nic tu się nie dzieje. Na szczęście nic złego też się nie dzieje, żadnych chorób tutaj nie ma. Przynajmniej taki gołym okiem. Ganiam ich przynajmniej raz dziennie. Buda niesprzątnięta, ale niedługo urlop, więc na urlopie się ogarnie. Posprząta budę i jak się posprząta budę, to może, to może się coś pomaluje, bo miałem wczoraj sprzątać, ale mówię, nie miałbym czasu pomalować, to mówię, przez parę dni znowu się ta buda ubrudzi, bo teraz się pierzą, te pióra latają, więc to trzeba zrobić w miarę jednego dnia, wypędzić wszystko na dach, posprzątać, pomalować i później po południu je wpuścić. No i co tutaj jeszcze mógłbym podać? A no tutaj teraz no to ganiamy z braciakiem. Wczoraj znowu udało mi się jedną sztukę złapać z góry, bo mówię, łapię głównie te, które dobrze chodzą, wybiją się wyżej, wpadną w moje żałobniki i zostaną. Zaraz wam ją pokażę. Dopiero co jadły. Koczki, jak widzicie, jeszcze moje są. Już nawet wymyśliłem, jaka rasa będzie po żałobnikach inna. Następna. Może kiedyś to sobie założę te zamojskie gołębie. Oglądam dużo filmów o tych gołębiach zamojskich i pomimo tego, że one ubarwione są strasznie, przynajmniej mi się nie podobają, to, to są inne te gołębie i parę godzin potrafią latać, więc jak nie będzie już całkiem z kim ganiać, to może sobie takie założę, ale na razie jestem zadowolony z żałobników i, i na razie będą żałobniki. Przyniosłem też, jak widzicie tam na wprost, spróbuję wam ją zbliżyć, a nie będę straszył, żółtą Budapesztkę samicę. Taka się trafiła. I jednego ciemnego dał mi kolega. Ech, ale nie wiem, gdzie on teraz tutaj siedzi. Czy jeszcze jest. No, tydzień był, więc, więc powinien gdzieś być, ale nie widzę go teraz, nie widzę. Muszę wam powiedzieć, że go nie widzę. No nie widzę go. No w każdym bądź razie teraz ciężko coś donieść, bo musi dobrze latać, bo żałobniki, nie chwaląc się, ale fajnie zasuwają.
Jeszcze tam jest chyba no tak do ośmiu, które nie wytrzymują. Ale ten, ale i daję im jeszcze szansę na wypierzenie się i tego, bo reszta naprawdę już fajnie chodzi i długo. No nie widzę tego ciemnego. Później oczywiście jak przyjdzie brat zgoni, to może ja zgonię. To coś dogram, a na razie to tyle, bo nic tutaj się nie dzieje. Nawet one, mówię, te moje gołębie to nawet nie chodzą po dworzu, nie żerują. Pewnie dlatego, że ani im drobnego nie podsypuję na ziemię, nie uczę ich, a dostają tylko rano przydział na cały dzień i, i później już nic, żadnych rzepaków w południe, żadnych tam nic i one jedzenia mają wystarczająco, dlatego nie żerują po ziemi. O, tam siedzą dwie, trzeba będzie dziś od razu jajka wyrzucić. Jajki wyrzucam sporo dziennie, ale niosą się nadal. Dobra, na razie pauza. Później wam pokażę tego złapanego i o, wróbelek sobie wszedł. O. I później może poganiamy. No i muszę wam powiedzieć, że pomimo, że jest dopiero sierpień, to strasznie jastrząb atakuje. Prawie przy każdym ganianiu już atakuje. Dwa dni temu mi żałobnika jednego wziął. Na szczęście z tych, które się trochę leniły. No ale jednak prawie dzień w dzień jest atak. Wczoraj też atakował, ale na szczęście wyszły wysoko i jemu się znudziło, nie mógł ich, nie mógł, nie mógł się wzbić nad nimi, tylko one ciągle wyżej niż on i trzymały się ładnie w grupie i nic nie udało mu się złapać, ale wiem, że i bratu coś tam atakował i tak dalej, więc atakuje dzień w dzień. Jak na sierpień, no to w zimę będzie nie najlepiej. Weź tu przynieść dużo gołębi ganie, jak to ciągle jastrząb atakuje, to bez sensu, jak może większość czasu w zimę będą zamknięte. Szkoda, bo chętnie bym coś doniósł, żeby większą ilość ganiać, bo jednak większe statko, takie z dwieście pięćdziesiąt sztuk, to ładnie w górze wygląda. Oglądam tam Tomasza, oglądam Krzyśka. Gołębie ganiane, to tam dużo gołębi mają, to fajnie to wygląda. A tu ze sto dwadzieścia ich jest i nie za dużo, a jak widać jeszcze miejsca jest i cała ta ściana, więc no więc można by było trochę więcej ganiać. A nie widzę faktycznie tego ciemnego, co go przyniosłem. Na pewno tydzień latał, bo tu tylko moja ciemna stara z moim kokiem parze, a tego drugiego nie widzę. Tutaj jest sercowy kolejny brata.
Miał ordery, ale, ale już są zdjęte, już powędrowały na tablicę, czyli na drzwiczki do woliery. Także orderów przybywa. Na razie, mm, na razie jest, no, się coś łapie. A, jeszcze e, hmm, ze trzy czy cztery dni, no w tygodniu łapałem jasnego, młodego na biały ogon, ale to już nie brata. Nie wiedziałem, czy został oddany koledze. Nie ma nikogo, zgonię sam, póki jeszcze deszcz nie zaczął padać. Startują. Reszcie pomożemy. Wjechał. Musi czysty dach zostać. O, wiatr trochę zaczął wiać. I tam zaraz dzisiaj. Zobacz. A trochę ich jest, jak tak się rozciągną po niebie. Ale mówię, jeszcze tak sześć, osiem to nie wyrabia się. Dwa stare, znaczy właściwie jeden stary samiec i cztery młode takie. A jeszcze dwa zostały w dukach takie. E, jeszcze nie wychodzą. Pasowałoby je komuś oddać, bo ciemnego nie widzę, tego świeżego, czyli gdzieś poległ. A, jak się chce pokazać, że ładnie chodzą, to, to, <laughs> to pokazały. <laughs> Dlatego lepiej ich znienacka poczekać, jak, jak wyjdą i dopiero ich nagrać znienacka, bo tak to ostatnio chodziły tam cały czas, a dzisiaj, jak widzicie, idą nad tamtą topolę.
A już coś klepie nade mną, ale nie ma siadania. Właśnie tu jeden jeszcze najmłodszy. On mi się tu nie wyrabia. I tam nad nim stary samiec tutaj. Ale jeszcze im dam szansę, niech się wypierzą, niech ten. No i dobra, jak się coś zmieni w wysokości czy coś, to tam włączymy nagrywanie. Chodzą prawie centralnie nade mną, to muszę głowę przyginać, stąd te stękanie. No ale jak widzicie, pusty dach. A tu jeszcze lata tych parę młodych, ale już niech latają same, ale niech latają, chociaż to się poćwiczą. A jeden ryś też jest. Właśnie taki stary samiec, ja już go obserwuję. Myślę, że go ostatnio nie wywiozłem. Ale to jeszcze wszystko przede mną. A ja wiem, dlaczego dzisiaj jest tak słabo, bo one nie tak dawno dostały jeść, bo ja <clears throat> do dwunastej dzisiaj spałem, więc one tak nie tak dawno dostały jeść, a ja tak dostaję rano o siódmej przed pracą i przyjeżdżam o piętnastej, to one już są, już tak trochę przetrawiły to jedzenie i lżejsze są, a teraz się napchały i potrafią czasami fajnie zejść już do dachu. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Już się przymierzają, bo już łapią lewą, lewe skrzydło. Jak z tego lewego zejdą, to będzie to fajnie wyglądać. O, taka nie za duża grupka jest, ale dużo i mało. Jak się nie będzie ganiać, to tyle wystarczy, ale... A, myślałem, że będą siadać, ale jeszcze się pozastanawiają, a nawet jakby miały chęć odejść. Ale jak widzicie, skrzydła ładnie chodzą. Jest tempo.
A, nie wiem, czy to będą siadać, czy to jeszcze odejdą. Chociaż czasami tak pod, przyjdą do dachu, już myślę, że siadają. A później znowu odchodzą. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Ale chyba już nie odejdą. No ale cały czas na obrotach, cały czas skrzydła chodzą. A tam sobie zrobiłem huśtaweczkę do obserwowania wioski. Jakby ktoś zaczął gonić. Zaraz właśnie na nią pójdę. Jeszcze nie skończona, bo tak tylko wypolerowałem, wyszlifowałem trochę deski. O. O. I tu widzę całą wieś gołębiarską. Nie no, nieźle. Ale dają, co? I już wiecha nie stoi. Także myślę, i te młode dojdą jeszcze ze dwa tygodnie. Na razie jeszcze same tak, ale już latają. No czekam, jak zejdą do dachu. Ale nie schodzą jeszcze. O, a jeszcze nie. A już jakby na lewe skrzydło się przerzuciły, to już by było siadanie. A to już niedługo będzie. O, a to skrzydło chyba do siadania będzie. O, patrzcie, w lewo. Tak, to już będzie do siadania. Już teraz to już będzie siadanie. Powinno być nieźle dzisiaj.
No i siedzą. No i dobra, panowie. Jak widzicie, tutaj nudy trochę, znaczy nudy. No nic się nie dzieje, na szczęście. Nudy nie są złe, jak nic złego się nie dzieje. No i ta żółta Budapesztka jest, pomimo że na początku się nie wyrabiała, ale jest, ale ciemny gdzieś zginął. A jeszcze dzióbki potwierane. Jeszcze trochę. A tam jeszcze młody chodzi. Dobra. Panowie i panie, pozdrawiam was wszystkich. Dużo zdrowia życzę i do następnego razu.